Jak powstają świece, co jest potrzebne do ich produkcji, z czego składa się mydło i w jaki sposób powstaje? Na te pytania młodzi bolesławianie znajdują odpowiedź, biorąc udział w warsztatach organizowanych podczas wakacji w Muzeum Ceramiki w Bolesławcu. Podczas warsztatów dzieci własnoręcznie robią zarówno zapachowe świece, jak i dekoracyjne mydełka. Warsztaty są jednym z elementów polsko-niemieckiego transgranicznego projektu realizowanego pod hasłem Nauka jako przygoda. Celem projektu jest uatrakcyjnienie oferty polsko-niemieckich pozaszkolnych programów edukacyjnych w zakresie nauk matematyczno-przyrodniczych w oparciu o potencjał przygranicznych muzeów.
Proponujemy zamiennie grupom, które do nas przychodzą, warsztaty z wykonywania produkcji mydełek i z wykonywania świeczek. Są to warsztaty, które wpisują się w szerszy cykl zajęć, które oferujemy dzieciom i młodzieży szkolnej z regionu bolesławieckiego od wiosny tego roku. To są zajęcia realizowane w ramach projektu dofinansowanego ze środków programu operacyjnego Interreg Polska-Saksonia, realizowanego wspólnie z Muzeum w Kamenz i z Muzeum Łużyckim w Zgorzelcu.
Na wakacyjnych warsztatach dzieci nie kryły fascynacji procesem samodzielnego tworzenia świec. W specjalnych pojemniczkach pojawiły się nagietki, bławatki, suszone kwiaty granatu, a nawet dekoracyjne małe rozgwiazdy. By to wszystko stało się świeczką, niezbędna była parafina i przysparzający sporo problemów knot, który trzeba było sposobem umieścić na środku pojemnika. Nad wszystkim trzeba było trochę pogłówkować.
Ja zrobiłam dzisiaj świeczkę o kształcie gwiazdy.
I co dałaś do tej świeczki, jak powstawała taka świeczka?
Dałam na przykład lawendę i taki niebieski kolor.
Niebieskie takie suszone kwiatki. A jakie miałaś zapachy do wyboru oprócz lawendy?
Miałam różne kola i inne różne rzeczy.
Nigdy nie stworzyłem takiej ładnej, pachnącej świeczki. Moja świeczka pachnie taka arbuzowo, malinowo.
Co potem z tą świeczką?
Że będzie ładnie pachnieć i ozdobi mój dom.
Nauka to przygoda. Muzeum chce, by tym samym była dla dzieci. Dlatego dokłada starań, by oferowane zajęcia były atrakcyjne dla młodych ludzi i by zmuszały do samodzielnego poszukiwania rozwiązań.
Takie specyficzne, inne podejście pokazujące, że można uczyć się w muzeach nie tylko historii czy też wiedzy o kulturze, ale również poznawać informacje dotyczące innych dziedzin życia.
Wychodząc z założenia, że kreatywnego myślenia można nauczyć się tylko w działaniu, muzeum proponuje obecnie dzieciom kreatywne działania z zakresu nauk przyrodniczych, ale w planach są już kolejne przedsięwzięcia z nauką w roli głównej.
Od przyszłego roku również planujemy uruchomić blok zajęć dotyczących fizyki i chemii nieorganicznej w oparciu o nasze zbiory archeologiczne i ceramikę.
W ramach projektu modernizacji doczeka się ciesząca się bardzo dużym zainteresowaniem wiekowa muzealna apteka, w otoczeniu której młodzi bolesławianie nieraz mieli okazję wcielić się w rolę dawnych medyków, czy też rozbudzająca wyobraźnię dzieci i dorosłych ekspozycja archeologiczna.
W ramach tego projektu modernizujemy również ekspozycję związaną z apteką dawną i z archeologią. W obu ekspozycjach zostaną wprowadzone i elementy multimedialne, i interaktywne po to, żeby lepiej dotrzeć do młodych odbiorców.
Dodatkowym efektem projektu ma być wzmocnienie współpracy między polskimi i niemieckimi instytucjami odpowiedzialnymi za edukację oraz instytucjami kultury, a także stworzenie transgranicznej oferty edukacyjnej zajęć pozaszkolnych. Wypracowana zostanie strategia komunikacji w tym zakresie. Realizowane będą spotkania i warsztaty umożliwiające wymianę doświadczeń i informacji. Projekt współfinansowany jest przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu współpracy Interreg Polska-Saksonia.